Szanowni Państwo, rozmawiamy o, o tych strefach w taki dosyć specyficzny sposób. Ja tutaj muszę troszkę cofnąć się w czasie, zresztą dokładnie tak samo jak te strefy są takim reliktem grubej przeszłości. Był rok dwa tysiące piąty, ja wtedy kończyłem studia. Sytuacja była wtedy taka, że większość moich rówieśników do lewej ręki dostawała dyplom, a w prawej ręce już trzymała bilet do Manchesteru. I wynikiem tego zostaliśmy wydrenowani jako, jako społeczeństwo całkowicie z inteligencji, z ludzi wykształconych i z ludzi, którzy mieli jakieś konkretne manualne zdolności, którymi mogli doprowadzić do tego, że nasz kraj kwitłby i rozwijałby się w ogromnym tempie. Natomiast niestety no, nie miał, nie mieliśmy tutaj oferty dla tych ludzi. Teraz wiele się zmieniło. Zmieniło się tyle, że mamy tutaj ten wielki biznes, niestety zagraniczny, i ubolewam nad tym bardzo, że nie udało się jeszcze cały czas wykreować polskiego biznesu na takim poziomie, żeby konkretnie konkurował z zagranicznym, ale takie jest prawo wolnego rynku. Jeszcze nie jesteśmy na to niestety gotowi. Doprowadziliśmy do sytuacji, w której te strefy zostały po prostu wykorzystane jako dodatkowa okazja na to, żeby jeszcze mniej ponosić kosztów funkcjonowania tutaj, chociaż już wtedy i cały czas jeszcze byliśmy i jesteśmy krajem taniej siły roboczej dla międzynarodowych wielkich korporacji. Jeszcze gorzej jest tak, że nie dość, że my jesteśmy krajem taniej siły roboczej, to my jesteśmy wdzięczni i się cieszymy z tego, że te korporacje tutaj u nas funkcjonują i jeszcze funkcjonują na takich warunkach. Tak więc to by jest podwójne doprowadzenie do tego, że zasady gry są niestety nierówne. Ta nierówność doprowadziła do tego, że właśnie w tym momencie funkcjonujemy, funkcjonujemy w takim świecie i dzisiaj musimy o tym całkiem, całkowicie szczerze sobie powiedzieć. Te strefy doprowadziły do sytuacji, w której tam jedynie dwadzieścia trzy procent to jest polski biznes, rzeczywisty polski biznes. Więc jeżeli rozmawiamy z pozycji nie wolnorynkowej, skrajnie libertariańskiej, mojej, bliższej mi sercu, tylko z punktu widzenia Polaka, który dba o polski biznes, o rozwój polskiego przemysłu, no to te strefy trzeba powiedzieć, że niestety zawaliły. Zresztą niestety też trzeba powiedzieć, że i propaganda bardzo często zawodzi. Jak się słyszy o takich rzeczach, że oto na przykład Mercedes otworzy swoją fabrykę u nas, wielki sukces, taka firma, takie przedsiębiorstwo będzie u nas budowało samochody. Małym druczkiem, dlatego że daliśmy im prawie dwadzieścia milionów euro na to, żeby się tutaj przenieśli.
Niestety jest tak, że musimy sobie szczerze rozmawiać o takich rzeczach. Jeżeli chodzi o takie strefy, to my powinniśmy tworzyć zdrową konkurencję. Mam nadzieję, że to się skończy. Cieszę się, że to się już kończy i cieszę się, że już zaczynamy o tym rozmawiać jako czymś, co się zwija, co, co jest, co jest czasem przeszłym. Natomiast na przyszłość, szanowni państwo, stwórzmy strefę taką w Polsce. Niech Polska będzie tym krajem konkurencyjnym, tak niesamowicie konkurencyjnym na, na scenie międzynarodowej, na, dla całej Europy. Niech u nas będą niskie i proste podatki. Niech przedsiębiorcy, niech wielkie firmy, niech wielkie korporacje z całego świata wiedzą, że u nas w Polsce biznes się robi najwygodniej, najłatwiej i koszty utrzymania pracownika są u nas najniższe, ponieważ o to chodzi. Wtedy nie będziemy nigdy mieli problemu z bezrobociem i wtedy nigdy nie będziemy mieli problemu z drenowaniem naszego społeczeństwa z ludzi, którzy mogą je rozwijać. Tego państwu życzę i Polsce tego przede wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.